No ale to Bartek żonie.
Ja też.
Najgorzej jest czytanie. A jak czytam, a ona lewo połowa.
Zasłonię
W zasadzie tytuł czy tam.
Tak, bardziej dobry do siebie.
Chyba trzeba zaczynać, słuchajcie. Panie prezesie.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie Państwa na wystawie Chrisa Cruza, Kriz Cruz, inaczej Krzysztof Izdebski, po 21 latach znowu zawitał do naszej galerii. Chciałbym serdecznie Państwa powitać na 25. Jubileuszowej już wydania 25 lat twórczości artystycznej Krzysztofa. Chciałbym bardzo serdecznie wszystkich Państwa powitać. Przede wszystkim tutaj witam pana posła do Parlamentu Europejskiego Janusza Lewandowskiego. Witam również serdecznie pana konsula honorowego Republiki Bułgarii, prezydenta Stowarzyszenia Konsulów Honorowych w Polsce Jana Strawińskiego. Pana konsula honorowego Królestwa Danii Juliana Skelnika oraz pana konsula honorowego Republiki Mołdawii, wiceprezydenta Stowarzyszenia Konsulów Honorowych w Polsce Jacka Tymińskiego. I również witam wszystkich znamienitych gości. W większości znamy się, więc bardzo się cieszę, że po raz kolejny jesteście Państwo tutaj tak licznie na wernisażu. Ja tutaj o Krzysztofie mógłbym naprawdę bardzo, bardzo dużo opowiadać. Znamy się ponad 25 lat. Tutaj razem Kiedy Krzysztof objął prezesurę Okręgu Gdańskiego ZPAP, no to już jest sporo lat temu, bo to było w 1999 roku.
Ćwierć wieku temu. W poprzednim wieku, wiecie?
Tak, to było jeszcze w poprzednim wieku i tutaj w zasadzie Krzysztof jako prezes przy współpracy zarządu organizował tą galerię.
Przepraszam.
On zdecydował się na Tak, po raz pierwszy tutaj pokazał swoje prace w tej galerii w 2004 roku, więc witamy go tutaj po 21 latach.
I teraz mam za swoje.
Szkoda, że tak rzadko, ale cieszymy się i z tego. Także tutaj naprawdę zasługi Krzysztofa dla Okręgu Gdańskiego są bardzo duże, ale może jak będzie chciał opowiedzieć coś więcej, to tak, albo możecie Państwo zobaczyć na stronie internetowej ZPAP Gdańsk.
To niech sam opowie.
Tam jest parę słów również o Krzysztofie. Tutaj naprawdę jego bardzo, bardzo duży wkład jest i dzięki temu okręg, dzięki niemu okręg funkcjonuje w takiej postaci, w jakiej jest. To w zasadzie determinacja głównie Krzysztofa, który pociągnął parę osób za sobą, które mu towarzyszyły przez te wszystkie lata.
Też tutaj obecnego prezesa.
Także, szanowni Państwo, no, myślę, że o malarstwie to najwięcej powie sam autor, chociaż według mnie jaki koń jest, każdy widzi, bo dzięki takiej twórczości tego typu no, nawet nie trzeba specjalnie opowiadać, bo wiemy, o co chodzi. Więc ja już oddaję głos tutaj naszej znamienitej parze.
Dziękuję. Może najpierw, zanim Krzysztof się wypowie, to powiem coś ja. Nie mam takiej wprawy w odczytywaniu na wernisażach różnych kwestii jak pan prezes, ale przeczytam z kartki, bo się przygotowałam. Szanowni Państwo, może jeszcze dokończę te podziękowania i przywitania dla osób, których jest tutaj tak dużo, wszystkich nie wymienię, ale chciałabym powiedzieć o osobach, które wsparły naszą wystawę. I tam przy wejściu, gdzie stoi Alicja, jest mały stolik, na którym czeka ukryty tort czekoladowy, którego twórczynie to Izabela i Barbara, właścicielki znanej większości z nas tutaj deserowni. Więc tort będzie degustowany później, ale brawa dla dziewczyn. Osobą, którą chcielibyśmy oficjalnie powitać, bardzo ważną dla nas.
Najważniejszą dla nas ze wszystkich tych, którzy nam pomagają przez bardzo, bardzo wiele lat.
Tak jest.
Swoim sercem, Panie Mariuszu.
Człowieka o wielkim sercu, panie Mariuszu, mecenasa pana Mariusza Grzędę.
Panie Mariuszu. On się teraz tam ukrywa. To jest przewspaniały człowiek o ogromnym sercu.
Ukrywa człowiek, tak.
Ktoś, kto potrafi naprawdę dla kultury zrobić bardzo dużo. Nie mówimy tylko o nas. Jest to człowiek, który i dla sportu, i dla kultury robi bardzo wiele, a później się ukrywa i udaje, że go nie ma.
Tak.
Ale to jest człowiek o ogromnym sercu.
Tak jest.
Witam Was wszystkich, kochani przyjaciele, goście, rodzino. Stoję tutaj dzisiaj z wielkim wzruszeniem i ogromną dumą, ponieważ świętujemy nie tylko 25-lecie pracy artystycznej Krzysztofa, ale także 25 lat nieustającej pasji, wytrwałości i twórczej odwagi. Ćwierć wieku z pędzlem w ręku, tysiące godzin spędzonych przy sztaludze, czasem w szlafroku, jak widać tutaj na obrazie, lecz zawsze z wielkim zaangażowaniem. Dziesiątki obrazów, z których każdy nosi w sobie cząstkę jego duszy. Bo twórczość mego męża to nie tylko kolory i kształty, to sposób patrzenia na świat. Z czułością, z refleksją, czasem z buntem, ale zawsze z głębi serca. Dostrzeganie tego, co na pierwszy rzut oka niewidoczne i przenoszenie tego na płótno, uchwycenie emocji, uczuć, oddanie pełnej istoty tematu, to jest właśnie jego mistrzostwo. Pamiętam, jak malował po nocach, gdy jeszcze nikt nie wiedział, że z tej pasji może powstać coś wielkiego. Pamiętam, jak znosił krytykę, brak zrozumienia, jak miewał chwilę zwątpienia, lecz nigdy nie przestał wierzyć w sens tego, co robi. I ta wiara zaprowadziła go do momentu, w którym dzisiaj możemy razem celebrować jego dorobek. Jako żona i muza miałam to niezwykłe szczęście obserwować artystyczny rozwój Krzysztofa z najbliższej perspektywy. Czasem w pracowni pośród zapachu farb i terpentyny, czasem w ciszy skupienia, gdy rodziły się najpiękniejsze pomysły, a czasem wśród śmiechu i rozmów, bo jego sztuka, choć często pełna głębi, nigdy nie była oderwana od życia. Krzysztof od zawsze powtarzał, że prawdziwa sztuka skończyła się gdzieś w XIX wieku i choć czasem zauroczą go współczesne trendy, w swojej twórczości z uporem wraca do renesansowych mistrzów. I wiecie co? Ma rację. Bo jego obrazy niosą w sobie coś, czego dziś często brakuje. Harmonię, spokój, historię opowiedzianą bez krzyku, w ciszy. Ale dziś nie chodzi tylko o obrazy, chodzi o człowieka, artystę, który przez te lata nie tylko malował, ale też inspirował, uczył, zarażał swoją pasją, który nie ugiął się przed modami, trendami i opiniami, tylko pozostał wierny temu, co czuje naprawdę. A żeby nie było tak na poważnie, Kriz Cruz od dekady pozostaje również wierny swoim wąsom. Tak, ten zakrętas, który widzicie na jego twarzy, nie jest przypadkowy. To nie moda, to manifest artystyczny, który budzi zdziwienie, zachwyt, a czasem miłe zaczepki przechodniów. Ten wąs należy do twórcy, który potrafił przenieść ducha renesansu do współczesnych obrazów i przy czym on sam wygląda, jakby właśnie z tego obrazu wyszedł. Kochanie, dziękuję Ci za to, że stworzyłeś tyle piękna w obrazach i w naszym wspólnym życiu. Za każdy zachwyt, każdy żart i każdą historię opowiedzianą pędzlem.
Dziękuję. I choć dziś obchodzimy piękną rocznicę, mam przeczucie, że najlepsze jeszcze przed tobą. Wznoszę toast za ciebie, za twoje wąsy, za twoją sztukę i za to, że od 25 lat nie przestajesz zachwycać nas pięknem, które tworzysz.
Brawo, Natalia, brawo. To już nic więcej nie musi.
W zasadzie już wszystko zostało powiedziane, a lepiej niż Natalia to na pewno mi się nie uda. Tym bardziej, że ona to robi najlepiej, jak widzicie. Ale powiem wam tak, że w tej galerii, która ma niewielki rozmiar, mieliśmy przygotować na 25-lecie, czyli na jubileusz jakiś pokaz. Pokazać 8 obrazów, tutaj jest 8, czy 12, żadna różnica, ale doszliśmy do wniosku, że będzie ciekawiej, jak pokaże się też na tych planszach, gdzie byliśmy. Bo z malarstwem i z sztuką, którą robimy razem, bo razem wszystko tworzymy, zaraz powiem, na czym to polega, zjeździliśmy pół świata, dosłownie. Jest tutaj część prac Natalii i część prac jest moich. Moje są oczywiście malarskie, łatwo zgadnąć, ale te projektowe na planszach są od początku do końca wymyślone, zaprojektowane, wykonane przez Natalię i wydrukowane dzięki naszemu tutaj przyjacielowi, który ma wspaniałą firmę, kiedyś Kodak, teraz TCF2 na ulicy Młyńskiej i tam potrafi takie piękne rzeczy wydrukować fotograficznie. Te plansze pokazują, gdzie byliśmy, na jakich wystawach, w jakich miejscach. Natalia wybrała bardzo subiektywnie. Ja nawet nie recenzowałem tego, dlaczego akurat jest taki wybór i czy to jest zdaniem moim najlepszy, bo tu nie o moje zdanie chodziło. Chodziło o to, żeby się każdy wypowiedział się po swojemu. A więc to, co robimy, naszą twórczość, robimy we dwójkę. Ja maluję i zajmuję się tymi sprawami, które są kreatywne, ale w tym znaczeniu malarskim, a całą resztę robi Natalia. I to jest prawdziwy siłacz. I kiedyś na pewnej wystawie za granicą, było to w Nowym Jorku, sprzedaliśmy, cudzysłów, takie hasło: 1 plus 1 równa się więcej niż 2. Mi się bardzo spodobało. Pewna żurnalistka z Nowego Jorku zapisała sobie i to się później ukazało gdzieś jako tytuł. I to było trafienie w dziesiątkę. Rzeczywiście w naszym wypadku 1 plus 1 równa się więcej niż 2. A nie jest to takie częste. Więc ja, Natalio, tobie bardzo dziękuję, że chciałaś poświęcić kawał swojego życia, umiejętności na to, żeby być razem.
Dziękuję.
25 lat temu tutaj się wszystko zaczęło. 25 lat temu zaczęło się od tego, że wybraliście mnie jako środowisko z Związku Artystów Plastyków na prezesa. 25 lat temu. Skończyłem studia i zostałem zaraz rzucony na głęboką wodę, zostałem wybrany prezesem. A później przyszli inni, którzy bardzo fajnie to pociągnęli, kontynuowali i właśnie Bartek jest kolejnym prezesem, który ciągnie tą całą rzecz, a ważne jest to, że to jest stowarzyszenie, które działa społecznie. To nie jest kariera płatna. Tym bardziej należą mu się brawa.
Brawa.
Dziękuję, ale również całej reszcie, bo to dotyczy całego zarządu i w zasadzie całym władzom tutaj Okręgu Gdańskiego, jeszcze Komisja Rewizyjna, Sąd Koleżeński, także to jest nas więcej.
Tak jest. Nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zaprosić na poczęstunek. Pan nasz kochany Mariusz Grzęda zadbał o to, żebyśmy mieli wspaniałe wino. Znakomite ciasteczka.
Ciasteczka.
Ale zaczniemy od kieliszka musującego wina.
Od tortu. Wina. Jest bezalkoholowe i alkoholowe, więc jest wybór.
Proszę swój kieliszek trzymać i dolewać sobie, bo będą wystawione butelki, będzie można sobie dolać. Z tego co widzę, nie mamy aż tyle chyba szkła, żeby można było zrobić rotację.
Rotacja. Zapraszam.
Jest otwarta wystawa. Zapraszam.
No tak.
Ja muszę wyjść, bo ja
Ale docenił
Tak.